Historia Polski miała swoje wzloty, ale miała również upadki. 123 lata to jest okres, gdzie Polska zniknęła z map Europy i świata. Mimo wszystko przez te 123 lata my, Polacy, jako naród, cały czas pamiętaliśmy, gdzie jest nasze miejsce na mapie Europy. Pamiętaliśmy o swojej tożsamości i swojej narodowości. Co roku składamy wiązanki kwiatów w Kosakowie przed urzędem, przy pomnikiem Józefa Klebby. W tym roku również złożyliśmy takie kwiaty, była asysta Wojska Polskiego, było bardzo wiele organizacji, stowarzyszeń, wszyscy radni samorządowcy. Chcemy w ten sposób uczcić, tak naprawdę uhonorować właśnie 103. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Po 123 latach Polska wróciła na mapę Europy, wróciła na mapę świata. Przez te 123 lata wszyscy Polacy pamiętali o swojej historii, pamiętali o swojej tożsamości i tak naprawdę dzisiaj faktycznie to powinno być święto radosne i chyba tak to też traktujemy. 3, 2, 1, start!
Po raz kolejny na sportowo. W zeszłym roku niestety z powodu pandemii mieliśmy przerwę, jednak w tym roku wróciliśmy bardzo hucznie, gdyż uczestników jest rekordowo dużo, prawie 800. Naprawdę nie spodziewaliśmy się takiej frekwencji, więc liczymy, że z roku na rok impreza będzie się rozrastała. Naprawdę mamy uczestników z całej Polski i zapisywali się do ostatniej chwili, nawet mając perspektywę, że medal zostanie im dosłany w późniejszym terminie.